O wielomianie w od x wiadomo, że liczba jeden jest jego pierwiastkiem dwukrotnym oraz że w od x jest podzielny przez dwumian x plus dwa. Oblicz współczynniki A B C. Dla obliczonych wartości A B C rozwiąż nierówność w od x plus jeden mniejsze od zera. Rozwiązanie tego zadania zaczniemy od wyznaczenia tych współczynników liczbowych A B C. No i do tego celu wykorzystamy dwie informacje podane w treści zadania, a mianowicie, że liczba jeden jest pierwiastkiem dwukrotnym wielomianu w od x oraz że w od x jest podzielny przez dwumian x plus dwa. Zacznijmy może od zinterpretowania tej pierwszej informacji. Ja ją może sobie tutaj jakoś zaznaczę w treści zadania, żeby nie przepisywać całości. Gdzie my ją mamy? Tutaj. Liczba jeden jest pierwiastkiem dwukrotnym wielomianu w od x. No powiedzmy dotąd i oznaczymy sobie to zdanie, które ja tu podkreśliłem na niebiesko przez gwiazdkę. I napiszmy, że z niebieskiej gwiazdki co nam takiego wynika? Co wynika z faktu, że liczba jeden jest pierwiastkiem dwukrotnym wielomianu w od x? Z tego wynika, że w rozkładzie na iloczyn czynników wielomianu w od x musi występować nawias x minus ten pierwiastek minus jeden i jeszcze w potędze drugiej, ponieważ jest to pierwiastek dwukrotny. Zatem zapiszmy, że nasz wielomian w od x w rozkładzie na czynniki na pewno będzie miał nawias postaci x minus właśnie ten pierwiastek, czyli minus jeden i cały nawias jeszcze podniesiony do potęgi drugiej, ponieważ jest to pierwiastek dwukrotny, jest to pierwiastek drugiego stopnia. No i tak, ten nawias na pewno występuje w rozkładzie na czynniki wielomianu w od x i tu jest jeszcze razy coś. Nie wiemy co, więc na razie napiszmy sobie tutaj jakiś wielomian p od x i na razie wystarczy. Pierwszą informację już w miarę nieźle zinterpretowaliśmy. Dowiedzieliśmy się, że w rozkładzie na czynniki wielomianu w od x występuje taki składnik, taki nawias podniesiony do kwadratu. No i teraz spróbujmy podobnie zinterpretować tą drugą informację, że wielomian w od x jest podzielny przez dwumian x plus dwa. Tą drugą informację może sobie oznaczę przez zieloną gwiazdkę, żeby również nie przepisywać całego tego zdania tutaj. Czyli mamy tak, z zielonej gwiazdki co nam dla odmiany wynika? Z faktu, że jakiś wielomian jest podzielny przez inny wielomian, wynika, że ten wielomian, przez który jest podzielny, musi występować w rozkładzie na iloczyn czynników danego wielomianu w od x. Czyli wielomian w od x możemy zapisać jako x plus dwa razy jeszcze nie wiadomo co, jakaś dalsza część tego wielomianu, tak jakby wynik dzielenia wielomianu w od x przez x plus dwa, no oznaczmy go sobie na przykład przez q od x.
Q od x. Nie znamy ani Q od x, ani P od x, ale wiemy, że w rozkładzie na iloczyn czynników wielomianów W od x, wielomianu W od x musi występować zarówno taki nawias, jak i taki nawias. Zatem z tych dwóch informacji możemy teraz wywnioskować, że wielomian W od x na pewno w swoim rozkładzie na czynniki ma zarówno ten nawias, jak i ten nawias, czyli możemy go zapisać w postaci x minus jeden do kwadratu razy ten drugi nawias, razy jeszcze x plus dwa i teraz razy jeszcze coś, ale zanim napiszemy tutaj, moglibyśmy w sumie napisać jakiś yy, trzeci wielomian, oznaczmy go sobie może przez r od x na razie, ale popatrzmy w tym momencie na wzór wielomianu w od x. Którego stopnia jest to wielomian? Najwyższa potęga x to jest potęga trzecia, x do trzeciej, czyli stopień wielomianu w od x jest równy trzy. No i stopień, który nam wynika z tych pierwszych dwóch nawiasów, który dostajemy już w tych pierwszych dwóch nawiasach, również jest trzeci. Z pierwszego nawiasu mamy stopień drugi, razy nawias stopnia pierwszego, łącznie wielomian, który byśmy otrzymali po wymnożeniu tych dwóch nawiasów, byłby stopnia trzeciego. W związku z tym wniosek stąd płynie taki, że to nasze r od x musi być jakąś liczbą stałą. To napiszmy jest liczba stała, czyli wielomian zerowego stopnia. Czyli po prostu musimy odgadnąć, przez jaką liczbę należy pomnożyć to, abyśmy otrzymali to. Widzimy, że przy x do trzeciej stoi dwójka. Jeżeli byśmy podnieśli do kwadratu i wymnożyli te dwa nawiasy, to dostaniemy x do trzeciej z jedynką. W związku z tym ta liczba stała musi być równa dwa. Dopiero po przemnożeniu przez dwa dostaniemy element dwa x do trzeciej. Taki, taki będzie właśnie ten wielomian r od x. Żeby jednak to jakoś sensownie zapisać, to może po prostu wymnóżmy na początku te dwa nawiasy i zobaczymy, co otrzymamy. Zresztą to i tak będzie konieczne do tego, abyśmy mogli wyliczyć współczynniki A B C. Czyli napiszmy, że nasz wielomian w od x jest równy, no i rozpisujemy tą sytuację, podnoszę do kwadratu ten pierwszy nawias wzorem skróconego mnożenia, x kwadrat minus podwojony iloczyn, czyli minus dwa x, plus jeszcze jeden, razy drugi nawias, czyli razy x plus dwa, razy jeszcze będziemy dalej udawali, że nie wiemy, że r od x jest równe dwa, czyli przepisujemy to, to się równa, wymnażamy teraz te dwa nawiasy, każdy składnik razy każdy, x kwadrat razy x to będzie x do trzeciej, x kwadrat razy plus dwa to będzie plus dwa x kwadrat, następnie minus dwa x razy x to będzie minus dwa x kwadrat, o widać, że x kwadraty nam się tu zredukują ładnie, minus dwa x razy plus dwa to będzie minus cztery x i jeszcze plus jeden razy x to będzie plus x i jeszcze plus jeden razy dwa to będzie plus dwa, zamykamy nawias razy nasz nieznany wielomian r od x, to się równa I otrzymujemy, upraszczamy tą sytuację w nawiasie, dwa x kwadrat minus dwa x kwadrat się odejmuje, czyli będziemy mieli po prostu w nawiasie x do trzeciej minus cztery x plus x, czyli minus trzy x i jeszcze plus liczba stała plus dwa razy r od x. No i to się równa, ma się równać dwa x do trzeciej plus ax kwadrat plus bx plus c. My nie znamy ani a, ani b, ani c, więc musimy porównać ten element x do trzeciej. My mamy dwa x do trzeciej, a tutaj po przemnożeniu, przemnóżmy jeszcze to, to r od x przez każdy z elementów. Napiszmy, że mamy r od x razy x do trzeciej minus dalej r od x razy trzy x i jeszcze na końcu mamy razy dwa, czyli plus r od x razy dwa. No i teraz porównujemy właśnie ten element x do trzeciej z tym, co mamy dane we wzorze i widzimy w związku z tym, że r od x musi być równe dwa. Napiszmy sobie, że stąd wynika, że r od x jest równe dwa. No i tak, skoro mamy już r od x, no to możemy zapisać spokojnie wzór naszego wielomianu. Napiszmy ostatecznie, że wielomian w od x równa się, no i podstawiamy pod r od x dwójkę, czyli mamy dwa x do trzeciej, dokładnie tak samo musi wyjść jak tutaj w tym wzorze. Dalej mamy minus dwa razy trzy x, czyli będzie minus sześć x i jeszcze plus dwa razy dwa, czyli plus cztery. No i teraz, mając już wzór wielomianu w od x, odczytujemy współczynniki A B C. Napiszmy, że z tego wzoru odczytujemy, że a jest równe, a to był współczynnik przy x kwadrat. X kwadratów tutaj w ogóle nie mamy, one się w tym momencie zredukowały, w związku z czym a musi być równe zero, żeby tutaj po podstawieniu zera pod a zniknął ten element całkowicie. Dalej napiszmy sobie, że przecinek albo średnik b równa się współczynnik, b to jest współczynnik przy x. Przy x mamy minus szóstkę, czyli b jest równe minus sześć, no i na końcu jeszcze c. C to jest wyraz wolny, no i nam wyszło, że c jest równe cztery. No i mamy pierwszą część zadania zrobioną, wyznaczyliśmy współczynniki a, b oraz c, no i mamy wzór naszego wielomianu w od x. To jest postać ogólna, ale mamy także daną postać iloczynową. Po prostu tutaj wstawmy sobie za to r od x tą dwójkę, liczbę stałą, no i będziemy mieli ładny wzór w postaci iloczynowej. Napiszmy sobie, że nasze w od x również wyraża się wzorem stałą liczbę napiszę na początku, czyli teraz dwójkę, a dopiero potem te dwa nawiasy x minus jeden do kwadratu razy jeszcze x plus dwa.
No i tak, do czego nam się przyda ta postać iloczynowa? Postać iloczynowa na pewno nam się przyda przy rozwiązywaniu tej nierówności. Dużo łatwiej ją będzie rozwiązać, korzystając z tego wzoru wielomianu w od x, niż ze wzoru w postaci ogólnej. Generalnie zawsze postać iloczynowa jest lepsza. Dobra, no to przystąpmy do rozwiązywania tej nierówności i zobaczymy, jak się nam właśnie przyda ta postać iloczynowa. Napiszmy sobie tą nierówność w od x plus jeden ma być mniejsza od zera. No i teraz tak, musimy napisać wzorem, co to jest w od x plus jeden, czyli piszemy sobie po prostu wzór naszego wielomianu, czyli dwa razy i pod x, w miejsce x w tym wzorze podstawiamy x plus jeden, czyli tutaj będzie x plus jeden minus jeden do kwadratu razy dalej i pod tego x. Także podstawiamy teraz x plus jeden po prostu we wzorze, zamieniając tego x, zamieniamy przez x plus jeden, czyli w każdym miejscu x zastępujemy x plus jeden, czyli tutaj mamy x plus jeden plus jeszcze dwa, no i to ma być mniejsze od zera. Podzielmy sobie tą nierówność stronami przez dwa, żeby się pozbyć tego współczynnika liczbowego, no i upraszczamy sytuację w nawiasach. W pierwszym nawiasie nam zostaje sam x, czyli tutaj mamy x kwadrat, a w drugim nawiasie mamy x plus trzy. Zamykamy nawias i taki iloczyn musi być mniejszy od zera. No i teraz tak, w tym momencie mamy dwie opcje do wyboru. Możemy albo tą nierówność rozwiązać w sposób algebraiczny, czyli podzielić w tym momencie tą nierówność stronami przez x kwadrat, ponieważ wiemy, że x kwadrat to jest na pewno liczba nieujemna, czyli nie zmieni nam tego znaku, musimy tylko przy takim dzieleniu założyć tutaj, że x jest różny od zera, żebyśmy przypadkiem nie podzielili przez zero. No i przy takim założeniu już możemy wykonać to dzielenie, ponieważ dzielimy przez liczbę dodatnią, znak się nie zmienia, po lewej stronie zostanie nam sam ten nawias, x kwadrat się zredukuje, raczej skróci, no i po lewej stronie nam zostanie po prostu x plus trzy mniejsze od zera, no i z tej nierówności odczytujemy od razu, że x musi być mniejszy, po prostu trójka na prawą stronę od minus trzech. No i to jest koniec. To jest rozwiązanie tej naszej nierówności w od x plus jeden mniejsze od zera. Z tym, że taka mała uwaga. To rozwiązanie, które ja tutaj zrobiłem od tego momentu, to podzielenie przez x kwadrat, to jest taki bardzo nieelegancki sposób i w tym momencie, w tym przypadku można się było posłużyć taką sztuczką, ale generalnie w sytuacji, gdy mamy po lewej stronie nierówności jakiś wzór z x, a po prawej stronie zero i musimy rozwiązać taką nierówność, to zazwyczaj prawie zawsze trzeba narysować wykres takiej funkcji, czyli w tym przypadku wykres tego wielomianu trzeciego stopnia i z wykresu odczytać, gdzie wykres jest mniejszy od zera.
Zatem może zróbmy właśnie w ten sposób. Udajmy, że nie wykonaliśmy tego dzielenia i nie wyszło nam x mniejsze od trzech, tylko spróbujmy o od tego momentu, tak jakby, rozwiązać tą nierówność jeszcze raz. Napiszę, przepiszę ją w takim razie tutaj od nowa, x kwadrat razy x plus trzy mniejsze od zera. No i poprawnie, tak super poprawnie formalnie powinniśmy ją, tą nierówność rozwiązać w taki sposób, że narysowalibyśmy układ współrzędnych, albo przynajmniej oś xów, no i zaznaczamy w tym układzie współrzędnych na początku miejsca zerowe tego wielomianu x kwadrat razy x plus trzy. Z x kwadrat od razu widzimy, że jednym miejscem zerowym będzie na pewno zero, a z x plus trzy widzimy, że miejscem zerowym będzie minus trójka. Minus trójka zeruje ten, ten nawias, czyli minus trzy oraz zero to są dwa miejsca zerowe tego wielomianu. Wielomian jest trzeciego stopnia. Przy x w potędze trzeciej stoi liczba dodatnia. Jakbyśmy tu wymnożyli x kwadrat razy x, to wyjdzie po prostu x do trzeciej. Współczynnik to jeden, w związku z czym wielomian, wykres wielomianu zacznie się tutaj w minus nieskończoności, a skończy się w plus nieskończoności. No i jak już mamy ten punkt początkowy i końcowy, czyli start i koniec rysowania naszego wielomianu, no to zaczynamy go rysować. Na początku trafiamy, lecimy do pierwszego miejsca zerowego. Pierwsze miejsce zerowe jest stopnia pierwszego, czyli nieparzystego. Jeżeli miejsce zerowe wielomianu jest stopnia nieparzystego, to wielomian przecina oś x-ów właśnie w miejscu zerowym. Teraz musimy się tutaj zawrócić i lecimy w kierunku drugiego miejsca zerowego. Patrzymy, jaki jest stopień drugiego miejsca zerowego. Stopień jest drugi. W związku z tym, jeżeli stopień jest parzysty, drugi, czwarty, szósty, to w takim miejscu zerowym wielomian odbija się od osi x-ów. Tutaj oczywiście ma miejsce zerowe, dotyka go, tak jakby to był fragment paraboli. No i dalej leci sobie z powrotem o, w tą stronę, w którą ma lecieć. No i teraz, gdy mamy już szkic wykresu tego wielomianu, to z tego rysunku odczytujemy, gdzie wielomian jest mniejszy od zera, czyli gdzie jest pod osią x-ów. Pod osią x-ów jest tylko tutaj, tutaj jest ujemne, czyli widać, że tylko dla x-ów mniejszych od minus trójki. No i w ten sposób dochodzimy o, do tego samego rozwiązania, do którego tutaj doszliśmy w sposób algebraiczny. Tak się wyjątkowo zdarzyło, że mogliśmy podzielić przez ten x kwadrat, ponieważ jest to liczba dodatnia, nie zmienia nam znaku, jednak generalnie takie dzielenie nierówności wielomianowych przez jakieś wyrażenia z x to jest bardzo ryzykowna sprawa, lepiej tego unikać, lepiej robić w ten sposób, o ile tylko potrafimy rysować wykresy wielomianów. Czyli podsumowując, odpowiedzią do tego zadania są te trzy współczynniki liczbowe, a rozwiązaniem tej nierówności wielomianowej są wszystkie x mniejsze od minus trójki.